Studio Pulsu Biznesu i Bankier.pl EFNI w Sopocie. Mój gość, profesor Artur Nowak-Far, Szkoła Główna Handlowa. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, 1 stycznia rozpoczyna się polska prezydencja w Unii Europejskiej. No, pokładamy spore nadzieje w tym, że będziemy mogli wiele rzeczy z punktu widzenia interesujące z punktu widzenia naszego kraju przeforsować, jeśli chodzi o legislację unijną, o działania unijne. Czy to rzeczywiście jest tak, że prezydencja da nam te duże możliwości i będziemy mieli tą siłę sprawczą, jeśli chodzi o działanie Unii Europejskiej, o przepisy?
Samo objęcie tej funkcji ważnej w Unii Europejskiej i w ogóle w procesie decyzyjnym Unii Europejskiej samo z siebie nie daje takiej sprawczości. A trzeba raczej wiedzieć, co się z tym robi, bo to jest tylko narzędzie. I to w dodatku takie, w którym na pierwszy plan wysuwa się taka rola uczciwego pośrednika, dbającego o to, żeby interesy wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej były jakoś uwzględnione w tym procesie decyzyjnym. Natomiast skoro się jest przewodniczącym tych różnych gremiów decyzyjnych Unii Europejskiej, czyli zarówno Rady Unii Europejskiej, jak i tych gremiów, które poprzedzają przygotowania konkretnych decyzji już zapadających na poziomie wszystkich ministrów właściwych dla danej kwestii w Unii Europejskiej, to tam dokładnie we wszystkich tych gremiach Polska ma przewodnictwo, jest tam polski urzędnik, krótko mówiąc, który kieruje pracami i programuje pracę tych właśnie gremiów. No to przecież wiele zależy od tego, jak my to z tym będziemy postępować, jak sobie z tym poradzimy i jesteśmy w stanie dodatkowo właśnie tam, w tych miejscach robić taką politykę, żeby i wilk syty był, i owca cała, w sensie takim, żeby wszyscy partnerzy byli zadowoleni, że jest dobrze poukładany ten plan prac, ale jednocześnie, żeby i nasze interesy były tam ładnie, ale dyskretnie uwzględnione.
Czyli rozumiem, że możemy też być takim inicjatorem, prawda? Jako kraj przewodniczący możemy konkretne tematy, może tak mówiąc, na agendę Unii Europejskiej podrzucać. Czy to tak działa i w przypadku prezydencji też patrząc historycznie, że inicjujemy właśnie działania istotne z naszego punktu widzenia i procedujemy je w tym czasie?
Tak, a przy czym inicjowanie niekoniecznie oznacza, że my rozpoczynamy w ogóle coś, tylko na przykład mamy rolę taką, że mamy decydujący, bardzo ważny głos w zakończeniu określonego procesu, który był zainicjowany dużo wcześniej, ale teraz właśnie mamy możliwość jego sfinalizowania i to akurat w tym zakresie jest bardzo duża i nie do przecenienia rola prezydencji.
A w jakich obszarach my możemy inicjować? Czy to jest tak, że jeśli chodzi, rozmawiamy w gazecie, rozmawiamy w studiu Pulsu Biznesu, Bankier.pl, więc sprawy gospodarcze z naszego punktu widzenia są istotne. Transformacja energetyczna, kwestie migracji, które teraz są na tapecie, mówiąc kolokwialnie, ich wpływ tych zmian migracyjnych na gospodarkę, na rynek pracy. Czy my właśnie w tych obszarach będziemy mieli możliwość inicjowania tych zmian, czy tam w Unii będzie łatwo, jeśli chodzi o te obszary?
Ależ dokładnie tak. A trzeba pamiętać i ja myślę, że znajdziemy wśród naszych widzów wielkie zrozumienie dla tej kwestii, że prawo unijne to jest przede wszystkim prawo gospodarcze. To nie jest jakaś wielka zawsze polityka, tylko jeżeli mówimy o czymś zawsze albo prawie zawsze, to są regulacje dotyczące energetyki, dotyczące transformacji energetycznej, dotyczące rynku pracy, a w tym również ważnego elementu rynku pracy, czyli migracji i wewnętrznej, i również z zewnątrz, a dotyczące regulacji rynku pracy również w zakresie relacji pracodawca-pracownik, organizacji tej rynku pracy, organizacji całego łańcucha wartości, które przedsiębiorstwa mogą mieć albo mają w Unii Europejskiej, jak i poza nią, bo przecież prawo unijne to również jest prawo dotyczące relacji handlowych Unii Europejskiej całej ze światem zewnętrznym. We wszystkich tych aspektach, skoro mówimy, że prawo unijne tam istnieje, no to i prezydencja ma ważną rolę do spełnienia.
A gdyby pan sobie taki swój subiektywny ranking najważniejszych spraw z punktu widzenia gospodarczego do załatwienia w tym pierwszym półroczu 2025 mógł stworzyć, to co pana zdaniem byłoby najistotniejsze? Oczywiście z punktu widzenia także interesów naszych, a może przede wszystkim z punktu widzenia interesów Polski.
Dwa obszary są tutaj jakby kluczowe. W moim subiektywnym ujęciu, ja powiem, dlaczego ja pewien obszar też pominąłem. Mianowicie transformacja energetyczna to jest numer jeden, dlatego że my mamy tam bardzo, ale to bardzo poważne zapóźnienia w stosunku do innych państw i to decyduje również o naszym uplasowaniu się nie tylko w łańcuchu wartości Unii Europejskiej, ale też międzynarodowym łańcuchu wartości. Stwarza określone zagrożenia, że nasze produkty przestaną być atrakcyjne ze względu na bardzo poważny ślad węglowy, z którym mogą się przynajmniej niektóre przedsiębiorstwa polskie liczyć, więc to, co się tam będzie teraz działo, jest niezmiernie ważne. Druga to jest przemiana na gospodarkę, przejście na gospodarkę cyfrową i tutaj mówimy w zasadzie o tym, że no jakby nie ma limitu co do myślenia i do pobudzania naszej wyobraźni, co do tego, jakie tło jest gospodarcze tego i później jaki jest ślad regulacyjny, który będzie musiał być tutaj jakoś stworzony również na poziomie Unii Europejskiej. Natomiast to, co może właśnie zaciekawić pana redaktora i widzów, to jest to, dlaczego ja ominąłem na przykład to, co jest istotne, to są dwie kwestie, mianowicie relacje ze Stanami Zjednoczonymi i druga kwestia, no to jest oczywiście udział w odbudowie i w ogóle w procesie poszerzenia Unii Europejskiej na Ukrainę i na Mołdawię.
Ja myślę, że te dwie kwestie, o których powiedziałem i które tak właśnie subiektywnie wybrałem i uznałem, że są w mojej ocenie najważniejsze, one są rzeczywiście najważniejsze, dlatego że one zdecydują po prostu o pozycji geopolitycznej Polski i polskiej gospodarki w tym zakresie. Natomiast ta kwestia amerykańska jest o tyle jakaś, bym powiedział, i istotna, i zarazem nieistotna, bo wiele tak naprawdę zależy od tego, jakie <laughs> będą wyniki przecież wyborów w Stanach Zjednoczonych, więc my na razie na tym etapie w ogóle nic nie możemy powiedzieć na ten temat. A to z tego powodu, że przecież wiele zależy nie tylko od działań Unii Europejskiej, ale również od tego, jak one będą odbierane i jaka będzie responsywność administracji amerykańskiej. Druga kwestia, ta odbudowy i poszerzenia o Ukrainę i Mołdawię, jest o tyle ważna, że ona jest po prostu, stwarza pewne istotne, bym powiedział, szanse i również pewne wyzwania dla Polski, niektórych polskich przedsiębiorstw, ale gdybyśmy zobaczyli, co jest najważniejsze dla nich wszystkich wręcz, no to znowu wrócimy do tej transformacji energetycznej i do gospodarki cyfrowej.
Do gospodarki cyfrowej. No jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no jak będziemy zaczynać prezydencję, wyniki wyborów już będziemy znać, więc pewnie wtedy będzie można więcej na ten temat rozmawiać. Padają takie opinie, że to jest niezbyt fortunny moment, bo przejmujemy prezydencję po Węgrzech, wiemy jak to było z Węgrami, no ta polityka węgierska trochę odbiegająca od tego, jakie są priorytety w Brukseli, mówiąc najdelikatniej. No i pojawiły się takie głosy, że w związku z tym w Unii czy w Brukseli postarano się jak najbardziej ograniczyć możliwości tego kraju przewodzącego Unii, no właśnie w tym półroczu, w którym jesteśmy, i że w związku z tym rola także kolejnego kraju, czyli Polski, może być ograniczona, bo Unia postawiła jakieś mury decyzyjne i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest prawda, pana zdaniem?
Nie, zdecydowanie nie. To znaczy ja się nie zgadzam z tą opinią nie w 90%, nie wiem, w 20%, tylko w 100%, dlatego że ja uważam, że to jest bardzo dobry moment na objęcie prezydencji. Są inne jakby uwarunkowania, które nieco ją ograniczają, ale to one nie są umieszczone w tym zakresie. Węgry, jak rozpoczynały swoją prezydencję, naruszyły zasadę uczciwości sprawowania prezydencji, dlatego że przecież wielkie delegacje i na wysokim szczeblu węgierskie pojechały, mówiąc, że reprezentują wolę i interesy całej Unii Europejskiej do Chin. I to się już od tego momentu nie mogło dobrze skończyć, dlatego że nikt z taką prezydencją nie będzie chciał pracować. Czyli krótko mówiąc, mamy stracone pół roku z uwagi na bardzo nieładne postępowanie Węgrów rządzonych przez ekipę Viktora Orbana. I Polska wchodzi tutaj raczej jako państwo, które się jawi jako porządne, a jako lojalne, jako umiejące sprawować prezydencję, bo przecież to jest nasza druga prezydencja po prezydencji 2011 roku, która była również bardzo dobrze oceniana, mimo że była pierwsza, więc ta druga w zasadzie ma wszelkie szanse uzyskania i tej odpowiedniej responsywności innych naszych partnerów unijnych i również zrozumienia tej całego naszego programu prezydencji. Również będziemy mieć wsparcie w tym, że prezydencja w zasadzie de jure jest sprawowana przez trzy państwa w ciągu półtora roku. Za nami jest w naszym trio Dania, która bardzo lubi to, co będziemy robić, Cypr, który również będzie nas w tym zakresie wspierał, a i my jesteśmy pierwszym państwem w tej trójce. To są wszystko atuty, a nie żadne obciążenia. Tam, gdzie jest pewne ograniczenie, ale tylko pewne, to jest to, że Polska bierze swoją prezydencję, rozpoczyna razem z nową komisją. Ale drodzy Państwo, przecież to oznacza zarówno pewne ograniczenie, no bo tu się mówi o tym, że no teraz komisja będzie tworzyła nowy program regulacyjny w zakresie inicjatywy regulacyjnej, ale przecież to jest też as w rękawie, dlatego że Polska będzie mogła tutaj w aktywnym bardzo dialogu uczestniczyć w tym, co jest w zasadzie no chyba jądrem w ogóle procesu decyzyjnego Unii Europejskiej w zakresie gospodarczym przynajmniej.
Czyli krótko mówiąc nie ograniczenie, ale raczej trzeba postrzegać to jako szansę. No i dementujemy tutaj, że żadne procedury jak gdyby nie zostały zmienione w związku z tą obecną prezydencją i tutaj będziemy mieli pełne możliwości działania jako kraj przewodniczący. Kończymy wątek prezydencji. Na koniec jeszcze chciałem zapytać o temat, no, który od lat oczywiście przewija się u nas. Czy pana zdaniem wejście Polski do strefy euro to jest jeszcze w ogóle właśnie temat i w jakiejś bliższej czy dalszej przyszłości możemy to zrobić? Jak pan ocenia obecną sytuację? Czy w ogóle możemy jeszcze o tym myśleć?
To jest ważny bardzo temat. Ważny, bo ze względu na jakość naszego uczestnictwa w Unii Europejskiej, ze względu na to, że my mamy obowiązek prawny wprowadzenia euro, obowiązek traktatowy. To jest pierwsza kwestia. Natomiast druga kwestia to jest taka, że to jest również ważna kwestia natury raczej geostrategicznej. Dlatego, że jeżeli my jesteśmy takim państwem, które nie uczestniczy w strefie euro, to znaczy, że nie jesteśmy w jądrze procesu decyzyjnego unijnego.
Trzeba sobie uzmysłowić bowiem, że jądro procesu ze względu na takie forum, które się określa nieformalne, ale które jest usadowione czy utworzone na mocy przepisów traktatowych, to jest tak zwana Eurogrupa. Eurogrupa to są ministrowie finansów i gospodarek, którzy się zbierają w ramach tego właśnie tego ugrupowania, tej Eurogrupy i oni decydują o tym, jakie jest ich wspólne stanowisko w ważnych kwestiach dla strefy euro. Co oznacza, że oni decydują w zasadzie o najważniejszych kwestiach w dziedzinie gospodarki, które się decydują w Unii Europejskiej. My w tym jądrze nie jesteśmy i krótko mówiąc, nasze uczestnictwo w tych kwestiach jest nieco upośledzone. Nadrabiamy teraz, mając przewodnictwo, ale to naprawdę nie wystarczy na dłuższą metę. I druga kwestia to jest kwestia taka, że przecież w ramach tego całego jądra się odbywa jednak intensywny proces integracji, a w których nie uczestniczymy, bo nie mamy odpowiednich kart. Żeby mieć karty do uczestnictwa w grze, która się nazywa euro, to my musimy mieć dobre finanse publiczne, musimy mieć dobrą gospodarkę i krótko mówiąc, musimy o to zadbać.
Czyli krótko mówiąc, tak jak słyszę, jest pan raczej zwolennikiem, rozumiem, wejścia do strefy euro, a czy to w ogóle jest teraz realne?
Ja jestem zwolennikiem i to nie jest kwestia nawet takiej odpowiedzi na pytanie, czy to jest realne, czy nie teraz, tylko po prostu jest to zwykła konieczność. Natomiast odpowiadając już tak na wprost na pytanie, które ja rozumiem dosyć technicznie, czy my jesteśmy w stanie przyjąć euro w krótkim okresie czasu, czyli w perspektywie miesiąca, dwóch, a nawet pewnego roku czy półtora roku, to odpowiedź brzmi nie, dlatego że po pierwsze musimy naprawić nasze finanse, które nie są w najlepszym stanie, nasze finanse publiczne. Druga rzecz, musimy popracować nad przejrzystością finansów publicznych i to jest wszystko w interesie tak naprawdę gospodarki, przedsiębiorstwa i zwykłych obywateli. Natomiast trzecia przeszkoda jest natury już bym powiedział bardzo, bardzo politycznej, dlatego że jednym z kryteriów przystąpienia do euro jest spełnienie kryterium prawnego, to jest niezależność banku centralnego. I ona jest rozumiana w taki sposób, że pewna praktyka musi być tutaj prawidłowa, ale my mamy również do pokonania przeszkody natury konstytucyjnej, bo w naszej konstytucji są przepisy dotyczące banku centralnego, które nie są zgodne z tymi kryteriami z niezależności.
Czyli najpierw zmiana konstytucji.
Dokładnie. Oprócz takich rzeczy jak Rada Polityki Pieniężnej, która tam niekoniecznie jest jakby do rzeczy w kontekście właśnie przystąpienia do strefy euro, to na przykład takie przepisy, które dotyczą na przykład odpowiedzialności Narodowego Banku Polskiego w odniesieniu do na przykład kompetencji Najwyższej Izby Kontroli. One muszą być tam zmienione po prostu te przepisy, a żeby to zmienić, to trzeba zmienić konstytucję i trzeba mieć większość konstytucyjną.
Czyli na razie euro nie, być może w jakiejś dalszej przyszłości. Bardzo dziękuję za rozmowę i za te ciekawe informacje. Artur Nowak-Far, Szkoła Główna Handlowa, był moim gościem. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję również.